Widzowie, dzisiaj będziemy oceniać przedmioty szkolne. Okej. Język angielski. Język angielski jest nawet całkiem spoko. No dobra, więc kurde, co jest? Dobra. Albo tu, albo tutaj. Dajmy fajny. Będę oceniać przedmioty tylko, które ja miałem, ok? I możecie powiedzieć, w której klasie jestem. Może wam się uda. Poczekaj. Dobra. Historia. Historia jest mega fajną lekcją, ale mnie bardziej tak interesuje o tych takich starych, naprawdę takich starych rzeczach. W wojnach trochę mniej. Więc nie no. Dajmy nawet na super. Co to jest? To jest... Kurde. Chyba informatyka. I teraz nie wiem, gdzie informatykę dać. Mamy fajnego pana od informatyki. No dobra, dajmy sobie albo tu, albo tu. Dobra, dajmy fajny. Dajmy fajny, okej. Co jest? No dobra. Nie, to jest kurde, matma. Dajmy tutaj... Dajmy jakoś się tego można uczyć, no ale to już czasami są dziwne mega zadania. Do przeżycia dajmy, dobra. Plastyka. Plastyka albo tu, albo tu. A może zrobimy English tutaj, może być. O, a, muzyka jeszcze. O Jezu, muzyka, dobra, to już. A, nie miałem, dobra. To nie do przeżycia idzie. To matematyka może być tutaj w sumie. Kurde, bo tego nie widziałem, to myślałem, że jakieś najgorsze jest, ale nie miałem. To dobra, to tutaj dam.
No dobra. No dobra, no i... Ale szczerze miałem ten język i ten francuski i hiszpański miałem na Duolingo. No dobra, więc w sumie możemy sobie to dać. Nie wiem, dobra, może nie, może nie. W ogóle u mnie w szkole ja się będę uczyć niemieckiego. Nie będę się uczyć hiszpańskiego ani i francuskiego. Dobra. Polski. No, do przeżycia. Dobra, tego nie miałem. To jest chyba przyroda. No przepraszam, no ale to musi iść tutaj. No, ani tam jest fajnie, ani to łatwe jest. Dobra, religia. Może nie. Nie mamy, nie jest tam jakoś trudno. Może tutaj. Dobra. Rosyjski. Ja już mówiłem. Dobra, technika. Technika. Tam w ogóle nic nie robimy, tylko nam pan mówi o jakichś rzeczach. Więc może być w sumie. Tego nie miałem. O, no. WF. WF by... No. No tutaj musi być, no. Dobra, no i wiedza o społeczeństwie. Nie, nie mam tego, dobra. Tak to się prezentuje. No dobra. Nie wiem, czemu nic nie mówiłem. Tak to się prezentuje. Poczekajcie sobie ostrość tylko, dobra.
No. No jak widać w WF historia. Mamy z WF-u bym mógł powiedzieć, mamy dwie klasy. Żeby to nie było, bo u nas nasza klasa jest mega mała, to mamy dwuklasowy WF. No ludzie, no nikt tam nie chce grać w piłkę. No dosłownie. Piłkę nożną. To. I gramy w siatkówkę ciągle, kurde. No dobra, jeżeli chcecie jakieś rankingi następne, piszcie w komentarzach. Subskrybujcie, ja już wam powiem, że będzie mocny shorts pewnie. Odcinek nie, ale shorts będzie bardzo mocny. Na kanał wleci z meczu. Obstawiajcie jaki mecz, bo będzie ciekawy. Dobra. Na razie, do zobaczenia.